Same te rozmowy Jezusa, kiedy przed własną męką odchodząc, tak głęboko rozmawiał z uczniami, już nie będę spożywał z wami tej paschy tak po ludzku, dopóki nie będę z wami ją spożywał nową w Królestwie. Tak samo myślę, że papież zostawia za swoimi plecami całą już domkniętą księgę, niekoniecznie na trumnie właśnie, ale gdzieś tak na skrzydłach śmigłowca domyka się księga jego posługiwania w takiej fizycznej, formalnej formie następcy świętego Piotra. A nadal życie się toczy i zresztą, bądźmy sobie przecież tak do końca też konsekwentnie szczerzy, życie chrześcijańskie nigdy się nie kończy. I to, co się tutaj na ziemi rozpoczyna i dojrzewa, chociaż przechodzi przez bramę śmierci, dozna przyodziania w kompletnie nową wersję duchową tej eschatologii, do której tak jakoś symbolicznie ten śmigłowiec pokazuje nam taką troszkę siną dal, zmierza całe to nasze egzystowanie. Ale miłość się nie kończy i
Ale właśnie i myślę, że w tym miejscu, chyba na miejscu będą też słowa, które wypowiedział dzisiaj kardynał Sodano do Ojca Świętego. Ojcze Święty, z wielką i głęboką miłością staraliśmy się Tobie towarzyszyć w Twojej drodze, przeżywając na nowo doświadczenie uczniów zmierzających do Emaus, którzy po przejściu długiej drogi z Jezusem mówili jeden do drugiego: czy serce nie pałało w nas? Tak, Ojcze Święty, wiedz, że pałało także nasze serce, gdy wraz z Tobą kroczyliśmy w ciągu minionych 8 lat. Dzisiaj chcemy jeszcze raz wyrazić naszą wdzięczność i zgodnie powtarzamy: Bóg zapłać.
ten właśnie napis pojawił się właśnie na murze Watykanu. Ja natomiast jestem dość oszołomiony, muszę przyznać, bo oglądam też, rzucając okiem przez te środki masowego przekazu to, co Centro Televisivo Vaticano nam oferuje. Na ekranach widzimy za plecami miasto Rzym, z którego oddala się, mówimy fizycznie, jeszcze nam miłościwie panujący papież. I jakoś tak powoli, chociaż zdecydowanie, no właśnie zamyka się pewna epoka. Zamyka się epoka, która była nacechowana tradycją wielu, wielu wieków. I jej śladem są choćby te akwedukty, które widzimy z czasów jeszcze Imperium Rzymskiego, a powoluteńku zbliżamy się do wzgórz dei Castelli Romani, jak to się tutaj nazywa, czyli zamków rzymskich, wśród których jest Castel Gandolfo, rezydencja letnia wypoczynkowa papieża.
I ten symbol przedziwny, ja myślę, że może musimy sobie to jakoś powiedzieć, kiedy żegnaliśmy w zupełnie innym klimacie, oczywiście liturgicznym i tej narodowej i ogólnej, powszechnej żałoby milionów ludzi, które rozstawały się ze swoim ojcem, jakim był bezsprzecznie Jan Paweł II. Tam była i trumna, bardzo rzetelny symbol ludzkiej egzystencji i kruchości. I ta księga, którą wiatr zamknął też w jakiś przedziwny sposób, plastyczny, pokazując nam pewien kres i pewną nadzieję na nowy czas. Tak i tu symbolem jest to odlatywanie na skrzydłach, powiedzielibyśmy poetycko, wiatru i zarazem powolne już zmierzanie do lądowania w tym miejscu, gdzie Ojciec Święty będzie czekał na wybór następcy. A ten symbol skrzydeł i wiatru to nic innego jak dla nas spontaniczne kojarzenie z tym powiewem, tchnieniem wiatru, którym jest Duch Święty. Trzeba i jego w tym wszystkim wymienić. Mówię to tak bardzo nieładnie, trzeba i jego wymienić tak, jakbyśmy go na końcu dopiero dostrzegali. Wszystko rozgrywa się w Duchu Świętym i wszystko jest ożywiane tym, którego nazywamy Panem i Ożywicielem i w którego nieustannie wyznajemy wiarę, choćby podczas niedzielnej Eucharystii. Tak naprawdę Pan Bóg dotyka nas tym swoim palcem, którym jest właśnie Duch Święty, i to Duch Święty ożywia swoim ciepłem każdy nasz kontakt z Pismem Świętym, przez który ożywia się nasza wiara i następuje ten cudowny kontakt z Chrystusem, którego w swoim posługiwaniu w sposób niezmęczony chciał nam nieustannie dawać papież Benedykt przez te 8 lat swojej posługi jako następca świętego Piotra i przez wszystkie lata swojego życia ludzkiego, chrześcijańskiego i kapłańskiego.
No właśnie, takie refleksje nam też towarzyszą. Kiedy wspominamy Ojca Świętego Jana Pawła II, błogosławionego, to wyrażenie, hasło, prawda, totus tuus, kojarzymy i to nie lękajcie się, otwórzcie drzwi bramy Chrystusowi, a z Ojcem Świętym Benedyktem XVI pewnie pozostaje to bądźcie mocni w wierze. To jednak akcent na ożywianie ciągle swojej wiary, prawda? To, co czynimy też w Radiu Maryja, poprzez Radio Maryja czy Telewizję Trwam, czytamy katechizm, czytamy Pismo Święte, medytujemy, no i ożywianie wiary, bardzo, bardzo tutaj akcent na to kładł Ojciec Święty Benedykt XVI, chociażby ostatnie też katechezy w czasie audiencji środowych poświęcone właśnie credo. No i ta niedokończona miała być encyklika na temat wiary. Ale to niewątpliwie na pewno pozostaje w naszej pamięci, oby tak było i bardzo tu głęboko ten akcent na to, żeby ta wiara była ożywiana, wiara w Pana Boga i oczywiście karmiona prawie każdego dnia.
Ojciec Święty prawdopodobnie już jest w połowie drogi, przelatuje nad lotniskiem w Ciampino i powoluteńku zaraz pojawi się już prawie że na miejscu tego swojego chwilowego przeznaczenia.
To znaczy lotnisko, z którego Ojciec Święty wyruszał we wszystkie chyba swoje podróże praktycznie.
I z którego też został potem podejmowany po powrocie. Jest to lotnisko mniejsze niż Fiumicino, dawniej wojskowe, ale teraz Polacy szczególnie je znają, ponieważ jest to lotnisko tych tanich kompanii lotniczych. Nie to jest w tej chwili najważniejsze, lecz fakt, że zastanawialiśmy się, jaką pozostawi po sobie żywą pamiątkę ten Pontifex Maximus, jakim jest jeszcze przez krótki czas Benedykt XVI. I tutaj nie kończy się w żaden sposób definitywnie żadna wypowiedź, bo tylko pokazujemy okruchy tego wszystkiego, co błyszczy nam przed oczami jako wielobarwne światło, jak diament, który wystarczy lekko odwrócić i pokazuje już nam inny kolor, inny odblask. Ojciec Święty pozostawi po sobie to, o czym wspominaliście przed chwilą, mianowicie wielki podziw dla swojego poprzednika Jana Pawła II, który musiał przywrócić chrześcijaństwu pogodę Ewangelii, także w tym klimacie bardzo trudnym, mianowicie ogromnej agresji, sekularyzacji i tego ateizmu praktycznego, jaki odziedziczyliśmy po wielkim zwarciu się różnych systemów, które zdawały się tłumaczyć, że chrześcijaństwo już nie ma nic do powiedzenia. Pamiętamy przepiękną homilię beatyfikacji, kiedy papież Benedykt zechciał zobaczyć postać Jana Pawła II jako ogromnego tytana, olbrzyma, który sam poniekąd, oczywiście mocą Ducha Bożego, postanowił stanąć przeciwko i przywrócić chrześcijaństwu to, co wydawało się różne inne autonomiczne kierunki myśli oraz polityki i organizacji społeczeństwa chciały sobie już przejąć, uważając, że chrześcijaństwo nie ma już praktycznie naprawdę nic do powiedzenia. Tymczasem Jan Paweł II otworzył znów drzwi ludzkości na Chrystusa, prosząc, żeby się nie lękały wszystkie te ludzkie dziedziny życia jego miłującej władzy pasterskiej, bo to jest ktoś, kto oddaje życie za świat i nie chce go w żaden sposób uciskać, lecz wyzwalać. Tymczasem Benedykt, jak mogę tak ewentualnie zrelacjonować to, co słyszę wokoło i w samym sobie, chciał pokazać, że w tym nowym etapie wchodzenia cały czas w przyszłość, która od Boga pochodzi ostatecznie. W Bożych rękach jakoś ten świat jest i to Boża opatrzność nas nieustannie osłania przed wielorakimi katastrofami, a jeśli coś się zdarza, to tylko po to, żeby nam pokazać, że poruszamy się w przestrzeni, nad którą nie mamy żadnej władzy i gdyby nie Boża opatrzność, to byśmy dawno jako świat i wszechświat być może ulegli rozpadowi. Tymczasem papież Benedykt chciał nam pokazać, że po tym wielkim zderzeniu się systemów, który był bardzo kosztowny, miliony ludzi zapłaciły za to własnym życiem, trzeba pozytywnie budować tę przyszłość w dialogu, a jeśli idzie o nas chrześcijan, w jakimś ogromnym zaufaniu, że wiara to nie jest jakaś mglista rzeczywistość, w której chodzimy zagubieni, niezorientowani, a nawet zdezorientowani, lecz jest to blask jaśniejący prawdy Chrystusa i mamy rzeczywiście w ręku prawdę solidną. Być może nie chciał tego tak wyraźnie uzewnętrznić papież Benedykt, jak Jan Paweł II przez swoje totus tuus, ale pamiętamy, że ze swojej posługi biskupiej miał zawołanie Pawłowe: jesteśmy współpracownikami prawdy. Prawdy, która oczywiście wyzwala i przynosi radość. I ta prawda jest podstawą naszej wiary. Prawda, która sprawiała, że przez wszystkie te ostatnie momenty pontyfikatu papież Benedykt, chociaż głęboko poruszony i wzruszony, to jednak cały czas był uśmiechnięty i pogodny. To jest taka przedziwna, byśmy powiedzieli, nuta dominująca w tych ostatnich elementach pontyfikatu i jakoś tak przedziwnie współpracowała z tym natura, mianowicie no, świat, który nas otaczał swoją pogodą, łagodnością, podobnie i zachód słońca, który powoli tutaj nadchodzi nad Rzymem i nad okolicą Lacjum.
I powoli już widzimy, że helikopter ląduje już w Castel
No już zbliża się do swojego przeznaczenia.
Gandolfo.
Faktycznie tutaj za chwilę będziemy widzieć papieża Benedykta, który dotknie ziemi. Natomiast dokończę tylko myśli, mówiąc, że chciał nam chyba przez wszystkie te swoje 8 lat posługi klarownością wypowiedzi i przekonania tej prawdy, którą mamy rzeczywiście w sercu i w umysłach i w rękach, jeśli by tak powiedzieć, która daje naszej wierze solidność i zarazem wielką prostotę i głębię. Te dwa słowa przebijają się w komentarzach. Chrześcijaństwo zdolne także do walki i do męczeństwa ma w sobie też taką zwyczajną, codzienną prostotę i głębię. Są one porywające. I sztuką jest właśnie tak żyć, żeby codzienność była zabarwiona tym ciepłem Bożej obecności. I także ta wersja życia, w której nie ma środków masowego przekazu, nie ma reflektorów, nie ma tego wielkiego szumu medialnego, czasem pozytywnego, czasem nie. Właśnie tej codzienności, którą tylko Bóg widzi, w tym ukryciu, do którego zachęcają nas czytania Wielkiego Postu, że tutaj dokonują się te same wielkie rzeczy, tylko rejestrowane, powiedzmy sobie to tak, sercem Ojca.
Widzimy, że śmigłowiec już wylądował w ogrodach, także blisko tej letniej rezydencji Ojca Świętego. I Ojca Świętego w tym miejscu powitają m.in. przedstawiciele gubernatoratu Państwa Watykańskiego, a więc kardynał Giuseppe Bertello, biskup Giuseppe Schiaccia, a także miejscowy biskup Semeraro, a także doktor Petillo, odpowiedzialny za Willę Watykańską, za Castel Gandolfo, burmistrz Castel Gandolfo, duchowieństwo tejże diecezji. W tej chwili następuje to powitanie, następuje przywitanie również poprzez dzwony, które słyszymy w oddali, przywitanie Ojca Świętego w Castel Gandolfo, w domu, który bardzo ukochał i bardzo bliskim mu.
No, dla nas jest to też, są to dane, które mówią, że wszystko rozgrywa się w jakichś konkretnych ludzkich parametrach. Musi być ktoś, kto dostarczy samolot. To był chyba taki gest wdzięczności Republiki Włoskiej wobec tego papieża. Musi być ktoś, kto przywita, kto podejmie, kto poda rękę, kto otoczy tego papieża. Z pewnością też myślę, no, pełnego różnych uczuć, radości ze spełnionego dzieła, niepokoju o przyszłość świata, a wszystko jednak w jakiejś pogodzie.